Smolder, nowy champion w League of Legends, który z początku wyglądał na mega słabego. Win ratio nie było najwyższe, a wszyscy myśleli, że nic z tego czempiona nie będzie. Problem był taki, że laning phase był tragiczny i trzeba było czekać do late game'u, aż ten champion zaczął coś robić. I wtedy wielkie głowy wpadły na świetny pomysł nowego buildu i sposobu grania tego czempiona, który sprawił, że laning phase jest całkiem znośny, bardzo szybko zdobywasz staki, a potem jak już się wystakujesz, to jesteś bestią, która robi pentakilla za pentakillem. Champion dosyć prosty, ale trzeba zaaplikować parę sztuczek, żeby odpowiednio go wykorzystać, więc teraz sprawdźmy sobie, jak jeden z lepszych A D carry na świecie, Viper, wykorzystuje Smoldera, żeby masakrować gry w koreańskim Challengerze. Więc mamy tutaj gierkę niestety bez point of view. Mamy kolegę Vipera na Smolderze i kolegę Peyza z Gen G, też bardzo dobrego A D carry, na Ezrealu. Jeżeli chodzi o runy, tutaj zmysł jest taki. Gramy Kometę, Absolute Focus, Mana Flow Banda, do tego Scorcha i mamy przez to bardzo silny laning phase. Na drugim dopychamy Bloodline i Presence of Mind, tak żeby tutaj elegancko mieć jakiś lifesteal i trochę więcej many. I zobaczcie, jak tutaj dużo bije ten champion na pierwszym levelu. Myśleliśmy, że on jest mega useless, ale akcja jest taka, że możesz grać tym Smolderem na początku pod A P i tak będziemy tutaj grać. Gra on pod A P, kupujesz Doran's Ringa, potem ewentualnie jeszcze Dark Seala i potem idziesz już full A D. Essence Reaver, Navori, potem Bloodthirster i już perma grasz A D. Tutaj pierwsze jakieś mocne trade'y i te trade'y są bardzo dobre dla niego, bo zobaczcie, że on tutaj dwa razy już trafił dwie osoby z tego W i za-, ma już pięć stacków. A na dwudziestu pięciu stackach jest pierwszy spike tego czempiona, gdzie Q już bije A O E damage, potem na stu dwudziestu pięciu kolejny, gdzie Q bije taki jeszcze splash do tyłu, trochę jak tytaniczna hydra. I zobaczcie, rzucasz po prostu to W cały czas, cały czas, przez całego wave'a. I bardzo łatwo trafić przeciwnika, bardzo dużo to zadaje obrażeń, a przede wszystkim masz też mega mocny push na linii, bo zobaczcie, że cię-, ciężko to skontestować. On teraz praktycznie sobie tutaj przepuszuje tego pierwszego wave'a. Ezreal, jako że został już tutaj wypałkowany, parę razy tego, dostał tego Q-ska, znaczy tego to W, no i musi się cofnąć. No i teraz wbije sobie powoli level drugi i będzie mógł powoli to stakować. Też tak rzucając co chwilę to W, to zbierasz kolejne staki, a tym czempionem przede wszystkim chcemy zdobywać staki. Zdobywasz dwadzieścia pięć staków, pierwszy luźny spike, potem już przyspieszasz trochę stakowanie i na dwustu dwudziestu pięciu jesteś niepowstrzymany. To jest oczywiście gra w koreańskim Challengerze. I zobaczcie, cały czas tutaj próbuję gdzieś rzucić jakieś W, rzucić jakieś Q przeciwnika, tak żeby sobie nabić trochę tych staków. Stakowanie jest priorytetem, nie podejmując tutaj recalla, bo nie musi. A zamiast tego wszystkiego jest o tyle dobry, że W Smoldera ma sześćdziesiąt pięć procent skalowania z A P, więc jeżeli teraz tutaj zagramy Doran's Ringa, to nie dość, że dostajemy A P z Doran's Ringa, też dostajemy A P dodatkowe z run, z Absolute Focusa i też z tego trzeciego drzewka, więc tutaj ten damage jest całkiem, całkiem. I teraz tutaj, wiesz, wave jest powoli odbijany, on tutaj nie będzie jakąś super tiny grał. Teraz okazuje się, że musi przepuszczać tego wave'a, normalnie mógłby to pewnie sobie trzymać do bounce backować tym wave'em, ale jako że tutaj jest dosyć spora akcja na rzece, to chcę gdzieś tam przycisnąć tego Eza, chociaż wydaje mi się, że nie było to aż tak potrzebne. No ale ważne, żeby sobie trochę postakował teraz. Tutaj rzuca W, I zobaczcie, że bardzo szybko możesz przepuszować tego wave'a. Możliwe, że teraz po prostu dopuszuje tego wave'a i sobie grzecznie cofnie, tak żeby zmatchować recall. W tym momencie jest już trzydzieści jeden do czternastu creepów, więc przewaga jest tutaj całkiem spora. To jest też jeden cały level. Zobaczcie, podchodzi, rzuca Q, tak żeby tylko nabić sobie staczka i jakoś to się kręci. Dziwne, że jeszcze tutaj nie zrecallował, ma dziewięćset golda. Tutaj będzie chciał znowu dopuszować tego wave'a i zobaczcie, że teraz maksujesz W. Maksujesz W, to jest taka trochę sztuczka jak na Orianie. Maksujesz W do trzech punktów, tak żeby ten laning phase był nieco silniejszy i potem wracasz do maksowania Q normalnie już. Jeszcze odleci sobie z tego N, ale tutaj się wywrócił Maokai, więc do końca nie wiem, czemu po prostu wcześniej nie cofnęli, ale może po prostu on wie coś, czego ja nie wiem, bo ja nie jestem mistrzem świata, no ale dosyć dziwne. To oczywiście będzie musiał zostać, bo ten wave, który będzie podchodził pod tower, całkiem sporawy i ma w tym momencie dwadzieścia sześć stacków już. Więc jak już masz tyle stacków, no to twoim głównym zadaniem będzie to, żeby nafarmić jak najwięcej i creepki mniej więcej po trzy zabierać na jednego Qska. Tutaj jego zadaniem będzie najprawdopodobniej chyba to spuszowanie, no jest w bardzo niekonwencjonalnym spocie. Nie wydaje mi się, że przyjemnie mu się to grało. Odpali tutaj Ghosta jeszcze i Maokai dosiądzie, ale no ten nie może się przez tarczę Brauma. Będzie tutaj musiał coś kajtować na tym Ghostie. Ale nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to najlepiej. No tutaj wydaje mi się, że trochę mocno przygridowali, więc teoretycznie troszkę strollowali sobie teraz. Ezreal ma dwa zero, odbił trochę w creepach. On tutaj cały czas zostaje, cały czas zostaje pod tym towerem. Więc no jako tako, wydaje mi się, że ciężko by nam tutaj mieli, żeby go zajmować. Oj, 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 zobaczcie, jak teraz elegancko jeszcze przeflashował, zabił jednego. I jeszcze tutaj ten użył tower shota, no to jest tragiczny dive, więc dwa kile teraz tutaj wpadam na jego konto. Ten dive mi trochę śmierdział, w pewnym momencie był nawet dobry, ale zobaczcie, jaki ładny fleszyk. Wyfleszował to wszystko i udało mu się przeżyć. Więc co teraz będzie mógł zrobić, to jeszcze doprzejść tego wave'a i w tak eleganckim spocie zrecalluje, bo to jest jeszcze tutaj W po autoataczku i Q, i Q dobije wszystkie trzy creepy, więc on może się teraz cofnąć. Jest szósty level, pięćdziesiąt jeden golda, pięćdziesiąt jeden creepów. Jest to jeszcze jakaś bitka, ale chyba uda im się spilować tego. Ojojoj, on jeszcze umrze tym Lee Sinem. Wydaje, że po prostu Nikote jeszcze nie zabił, to jeszcze umarł. Więc naprawdę tragiczne to jest w skutkach. No ale też niezbyt fajne to, że on jeszcze nie cofnął. Gdyby teraz tu mu przerwali recall, naprawdę byłoby niekolorowo i właśnie to zrobili. Więc szósta trzydzieści dziewięć, wydaje mi się, że on powinien już pięć razy zrecallować. Trochę tutaj przyduszone, no ale jest jak jest. Teraz uda mu się w końcu cofnąć. Straci co prawda jednego wave'a, no ale ten ból da się przeboleć. Normalnie na pierwszym backu bardzo często po prostu kupujesz Dark Seala, żeby mieć jakieś dodatkowe A P i cały czas stać na, tych, na tym A P z Adaptive Force'a. No ale jako, że tutaj aż tak y, mocno to poszło, no to nie chcesz. Nie chcesz tego kupować, bo no to i tak byś stracił. Bo on ma, miał tyle golda, że no już taki zakup konkretny tutaj na pierwszym buyu jest. Na samym Dark Sealu by się nie skończyło, czy tam na Dark Sealu ewentualnie z Longswordem, tylko jeszcze do tego dopchał Sheena i dopchał buty pod C D R-a.
Lee Sin tutaj będzie próbował zdejmować. Oj, oj, oj! Ale głośny dźwięk tego smoka! Jejuju! Tutaj zapuścił tego smoka. Troszkę obrażeń tam zadał. Będą tutaj chyba próbowali go zdejmować, no ale przez to, że tu jest ta Poppy, no to nic nie zrobią, on po prostu Poppy elegancko W klika i Lee Sin nie może grać. Ale jeżeli to jeszcze zobaczymy, zobaczmy, że on ma dwadzieścia siedem A P, więc cały czas dodatkowe A P z run ma, jeszcze mu nie przeskoczyło. No i to jest kolejne W, patrzcie, kolejne W, które bardzo ciężko zdodżować i bardzo dużo bije, no bo to jeszcze biorąc pod uwagę, że prokuje komety i prokuje skorcza, no to całkiem masne obrażenia robi. Jeżeli tutaj zobaczymy, no to już jest pięćset damage'a z samej komety i trzysta czterdzieści cztery ze skorcza, więc no naprawdę boli, naprawdę boli takie obrażenia. Dodatkowe tysiąc damage'a w osiem minut, całkiem ciekawe. I ten bolid z tą kometą i skorczem pozwala na dominowanie linii. Bo tak jak wcześniej byłeś takim chodzącym trochę botem na tej linii, no to tak teraz po prostu sobie rzucasz W na zmianę i okazuje się, że nagle zabijasz. Możesz tam linię dominować, więc gdzieś tam jeszcze jakieś dymy się dzieją przez chłopaków. Tutaj jest przerywane. Ezreal zabity przez Poppy. Została tutaj zdejmowana. Jeszcze może uda się dobić tego braumiarza. Nie udało się, ale Poppy wybija sobie z motka i chyba jej się tutaj uda przeżyć. W międzyczasie Smolder bierze kolejne plate'y i całkiem szybko nawet to schodzi, przez to, że mają trzy czerwie pustki. Zobaczcie, tutaj wszystko z Q chce dobić. Jeszcze tak teraz pociągnie creepki, tak żeby z Q elegancko dobić. I to jest siedemdziesiąt dwa staki w minucie dziewiątej, więc bardzo szybko idzie mu to stakowanie. Przerwane mu to zostanie recall z tej ereczki Ezreala, więc tutaj będzie chciał jeszcze chyba po prostu jednego wave'a zrobić. I patrz, chcesz dopuszować wave'a, ale nie masz za bardzo jak. Możesz rzucić sobie tą erkę, tak po prostu, żeby dopuszować. Na wielu czempionach naprawdę lepiej po prostu zużyć erkę, żeby spuszować wave'a, ale mieć lepszy recall, niż gdzieś tam próbować jakoś inaczej to dobić i greedować z tą erką. Bardzo popularne, że na przykład na Wiktorze często się po prostu rzucało erkę, żeby przypuszować wave'a. Tak samo na czasami na Rumblu, czasami Orianą. Tutaj znowu mu przerwali tego recalla, więc bardzo greedy recall robi kolega Viper. No bo przez to tutaj trochę straci, niestety nie stać go jeszcze na Essence Reavera. A Ezreal tego Essence Reavera już posiada, przez to, że butów nie zakupił. W międzyczasie zobaczymy, że Maokai się tutaj wywrócił na bocie, więc ten Maokai można powiedzieć, że jest lekkim fraudem. Fraudem, fraudzikiem. Tutaj teraz przez to on nie może za bardzo podejść, też musi tutaj sprawdzić, czy nie ma gdzieś Lee Sina. I zobaczcie, jak Peyz agresywnie leci do przodu. Co prawda Ghost odpalony i prawie udało mi się to wydodżować, no ale bardzo czysta zagrywka ze strony kolegi Peyza. Orianna to jeszcze stepuje na plecy i dwóch ich zabiją, więc koniec końców, czy to było aż takie worth? Nie mi, nie mi oceniać, ale no niestety trochę shutdownu oddali. Trochę stracili. Orianna złapała naprawdę teraz dużą moc. Jeżeli chodzi o build, to jeszcze jedna sprawa. On gra Essence Reavera w Rapid Fire'a w Navori, ale jest jeszcze drugi alternatywny build, który jest ostatnio dosyć popularny. Mianowicie Trinity Force w Shojina i potem Liandry Riftmaker, albo nawet bez Trinity Force'a Shojin w Liandry w Riftmakera. Bardzo szybko stakujesz i powoli tak chłopków palisz. Który najlepszy? Teoretycznie ten Shojin ma najwyższe win ratio, ale jak jest faktycznie, to zależy. Ale jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, mała wstawka sponsorowana, ale ważna. W weekend siedemnastego i osiemnastego lutego będzie Meet at Rift w Warszawie. Czym jest Meet at Rift? To jest taki event riotowy, bardzo dużo rzeczy lolowych, gdzie można się zjechać z kolegami, razem spotkać, no i przede wszystkim w tym roku akurat będzie sporo atrakcji.
Siemanko.
Wszystko jest w Warszawie, w hali Expo i w tym roku będzie turniej, turniej na wielkiej scenie, gdzie będą grać różne osoby ze świata lolowego, czy to właśnie jacyś proplayerzy, takie mieszanki. Składy będą takie, jest tam moja drużyna, będę tam grał razem z Sinmiwakiem w teamie, ale poza tym będzie na przykład Puki Style, będzie Delord, będzie Woolite, będzie Trymbi, będzie nawet Arquel i będzie naprawdę fajne sportowe widowisko. Do tego jest sekcja voice chat, gdzie różne ciekawe osoby ze świata lolowego mają prelekcje na jakieś ciekawe tematy, w tym będzie też moja prelekcja, tylko tutaj jeszcze nie wiem na jaki temat. Więc możecie napisać w komentarzu, czy powinna być to prelekcja na temat podróży sportowych, czy może na temat jakichś nowinek i tego, jak działać w internecie z kontentem gamingowym. No i do tego będzie też całe dwa jeden pięć grało na scenie Valoranta. Będę oczywiście ja, będzie można podbić, zbić pionę, zrobić fotę i też wielu innych grajków ze sceny lolowej, jakiś Arquel, Kubon, Nervarien i tak dalej. Więc tak jak inne Meet at Rifty były fajne, to ten wydaje mi się, że jest naprawdę ciekawy i nawet dla widza tym razem będzie sporo rzeczy do roboty. Więc zapraszam, napiszcie w komentarzu, jeżeli się wybieracie i która drużyna według was zwycięży. Nie przedłużam, wracajmy do odcinka. Teraz on przejdzie sobie w mida, bardzo normalne zagranie. Chłopaki tepnęli w bota, zabieram ci botwave'a, ty wracasz na mida, zgarniesz midwave'a. Tak, żeby zachować równie, równość w przyrodzie i każdy miał to, co do niego należy. Nic nie było tracone. I rzucasz tym W. Rzucasz tym W cały czas. Każde trafienie w W przeciwnika daje ci staczka. Dlatego warto rzucić tym W. No i powoli, powoli. Jeszcze dorzucić tego smoka tutaj. Nie do końca wiem, czy to było opłacalne, czy trzeba było. Tyle, że może dostał ewentualnie staczka. No ale kurde, czy aż tak potrzebujesz? Kolejne W, kolejny stack i też ten slow. Ten slow naprawdę bywa dosyć niefajny dla przeciwnika. Ale że jest sto sześć stacków. Gdzieś tak minuta piętnasta można się spodziewać tego upgrade'u pierwszego. I ten pierwszy upgrade no to już jest naprawdę silna moc, a zaczyna się zabawa dopiero na dwustu dwudziestu pięciu stackach, bo wtedy to już każdego one-shotujesz. On to sobie jeszcze zrekoluje. Co prawda Braum wcześniej mu przerwał z Erki, I teraz Lee Sin ze Smite'a, więc naprawdę w tej grze on jest takim trochę męczennikiem. Nie dają mu spokojnie zrecallować. Powrót na linię i na spokojnie. Tak, żeby każdy creepek dostał eksplozją i umarł z Q-ska. Tutaj poczeka zero autoataków i kolejny Q-sek. sto szesnaście. Co prawda Cannon nie daje więcej stacków, to nie jest tak jak na Wiktorze czy na jakichś innych ludzikach, gdzie faktycznie Cannona warto dobijać. Znaczy wiadomo, warto dobijać, bo daje golda, no ale nie trzeba mieć aż takiej presji, żeby dobić go na przykład z Q-ska, bo daje więcej staczków. Tak samo można dobić creepka z tyłu i to samo da. I tutaj akurat bez spiny. Będzie jakaś bitka. I zobaczcie, że te Q-ski już trochę biją, teraz jeszcze podleci E, żeby taką trochę obiegówę zrobić, zrepozycjonować się. Na tym gościu sobie tutaj naprawdę nieźle śmiga. Kupił też Zeala na drugi item, więc trochę więcej tego movement speeda będzie miał. Rapid Fire Cannon też bardzo spoko zakup, bo Rapid Fire Cannon zwiększa też ci zasięg na Q, bo Q ma taki sam zasięg jak twój autoatak, więc jeżeli masz Rapid Fire Cannona, no to Q też ma większy zasięg. No i zobaczcie, tutaj sobie podlecisz jakiś Q, tutaj rzucisz W i tak lekko, leciutko obijasz. No i stabilnie, jedno Q w drugie Q, wave umiera, a staki spadają. I przyleciał sobie, żeby zdobyć red buffa, elegancko przelecone przez te ściany, to naprawdę jest fajne to przechodzenie przez ściany, że można nimi polecieć jak taki smokur. Spoko to wygląda. I warto też napomnieć, że im więcej masz stacków, tym większy jest damage z twojego Q i innych w ogóle spelków. Więc teraz Q, nawalasz, nawala tym Q-skiem w przeciwniku i zobaczcie, ten splash z Brauma zabił Ezreala. Więc dobra, nie możesz stać za kimś, jak ten champion może w ciebie klikać Q. Ale zobaczcie, że on tutaj zbyt dużo jakoś nie robi świetnych, tajnych zagrywek. Czy tam jeszcze dorzuci to W? Nie doleciało, co prawda, za wolne było. No ale co mu to robi? Sobie towera nie można z Q zabrać, więc sobie obędzie się bez tego. Ale tower upadnie, on trochę golda ma, dwa tysiące i będzie kupiony tej Rapid Fire, więc Rapid Fire na drugi można kupić albo Navori, albo Rapid Fire, Cannona, potem ewentualnie jakiś Bloodthirster, generalnie itemy pod kryta i A D i pierdolnięcie. Za bardzo attack speedu nie potrzebujesz. Zobaczcie, że tutaj rzucił W, bo W daje movement speeda, jak nie przelecisz. Okej, zobaczcie, jedno Q. A Katarina nie ma pół H P, teraz sobie tutaj podleci i kolejne W Q. To jest taki skaster, można by powiedzieć, że A D carry. Nie za bardzo jest tutaj takim autoatakerem, tylko po prostu próbujesz cały czas po prostu rzucić Q W i cofka. Może ewentualnie dopchać autoatakiem. Teraz sobie tutaj weźmie te creepki, kolejne staczki, sto osiemdziesiąt, więc już powoli nabijamy ten spike, gdzie on staje się bestią i na początku te staki tak jako tako wpadały, a teraz już praktycznie stack za stackiem, bo trzeba napomnieć, że no jednak jak już masz to Q, które leci, to sześć z wave'a bierzesz praktycznie zawsze, plus potem w przeciwników bardzo łatwo to nabijać, bo tutaj rzucasz W, rzucasz Q na zmianę, cooldown na tym żadnych nie masz, no a się stakuje. I zobacz, kolejne Q doleciało i tym splashem zadało całkiem sporo obrażeń w tego Ezreala.
Jak na to, że to jest zwykłe splash. To wiadomo, M F K to nie jest, ale Q. I proszę. Zero counterplayu, Q W i Ezreal już nie ma pół H P. Kolejne Q. I kolejne. I pół H P. Umiera. Kolejne Q. A pamiętajcie, że każde takie Q rzucone w przeciwnika to jest każdy kolejny stack. Już sto dziewięćdziesiąt sześć. Więc teraz te staki naprawdę szybko już wpadają. Jest dwieście. Odpali tutaj jakiegoś smoka. Warto też napomnieć, że jeżeli wejdziecie sami w smoka, to on wam nie zada obrażeń, a was wyleczy. To jest też mama Smoldera. Jak ma w jednej ze swoich voice linii mówi, że jego mama pracuje w Riot Games, więc w razie czego możecie zbanować, więc polecam uważać na mamę Smoldera.
Well, my mom works for Riot, and she's gonna ban you.
Okej, wskoczy do przodu, ale luźny Q-sek i dwieście jedenaście staków, więc teraz wycofa się. Prawdopodobnie kupi sobie tam kolejny item jakiegoś Caulfielda. Będzie teraz szedł w, w Navori i już to Q bije bardzo sporo. A jeszcze dziesięć staków, czyli tak plus minus dwa wave'iki, troszkę jeszcze tam lekkiej bijatyki, będzie miał upgrade. A upgrade działa tak, że w zależności od tego, ile masz staków, bo to poniżej jakiegoś thresholdu po prostu dobija. Masz takiego Elder Dragona wbudowanego w sobie. W tym momencie byłoby to siedem procent H P. My też zrobił sobie tutaj kurczaki, bardzo szybko te kurczaki się robi, a bardzo sporo staków dają, bo tam tych gówniaków do farmienia jest całkiem sporo, więc opłaca, opłaca się robić kampy, zwłaszcza kurczaki i golemy, bo one dają bardzo sporo minionów, które możesz zabić. Pytanie też, jak to działa jeszcze na czerwiach pustki, bo teoretycznie mógłbyś bardzo szybko na tych czerwiach pustki mini się wyskalować. To jest Q-sek i jest już upgrade. Jest już upgrade, więc teraz przeciwnika będzie naprawdę sporo bił. Jest odpalona R K. Trochę też dla wizji, bo wiecie, że ważne jest, żeby wiedzieć, że R K daje też wizję, więc całkiem, całkiem można po prostu to używać do face checkowania krzaków. To jest jakaś bitka, ale powoli będzie stał poza zasięgiem, podchodził na swoje Q-ski i się cofał. Więc jest, jest ta dobitka, jest ta dobitka z Q. W tym momencie to jest dobitka na poziomie nadal siedem procent H P. Kolejny dobity z tego Q. I zobaczcie, te obrażenia naprawdę robią wrażenie. Najważniejsze jest to, żeby też nie dać się wyłapać takim smolderkiem. Gdzieś tam zawsze stać bezpiecznie i mieć ewentualnie jakiś peel. W stronę jakiś taki Poppy czy Maokaja, to i to ma. Zobaczymy, czy będą podejmować tego Nashora. Szczerze nie ma chyba po co go zaczynać. Lepiej na spokojnie zagrać. Zwłaszcza, że na bocie gdzieś tam wchodzą w creepy, nie mają priorytetu z middle. Więc fajnie by jest to posiadać najpierw.
I poleci do przodu, F tego kolegę Peyza i Q-sek. No i sobie tak obijasz. Tam jeszcze chłopaki się palą. I na spokojnie, na spokojnie, w recall, bo ma golda na Navori, ma golda na Navori, więc teraz to już będzie totalny spike taki, że masz wszystkie itemy, które potrzebujesz. On już ma wszystko, żeby w tym momencie zrobić jeden v dziewięć. No i też trzeba napomnieć, że jeżeli masz już ulepszone to Q na fulla, no to zobaczcie, że to jest taki wybuch. On sprawia, że ten champion, czy generalnie stwór, którego zaatakuje, się pali. Więc to jest dodatkowy burn, który też coś tam obija procentowo i całkiem sporo. Bo w tym momencie to by było sześć i pół procent max health'a, więc tanków też tam będziesz całkiem zbijał. I zobaczcie, jest tutaj korzeń, R K i teraz Q wszystkich zabija. Okej, jeden zabity z autoataku. Okej. Ma chyba nadal latanie, więc sobie po prostu odleci. No ale tego obrażeń naprawdę zadał tam całkiem sporo. Ujujuj, tutaj było blisko, żeby kolega został dojechany przez to. I luźne Q. I się pali kolega Sion. Auto z Q i znowu. I powtarzamy. A w tym momencie to Q już ma zerowy cooldown, bo to są dwie sekundy, czyli no pomiędzy autoatakami bardzo elegancko możesz to rzucać. Zwłaszcza jak sobie masz Navori Quick Bladesy, to ci tam zawsze ten cooldown trochę spada na każdym autoataku. Jeżeli weźmiesz Q autoatak, to potem możesz znowu kliknąć Q. I zobaczcie też, że ma już trzysta stacków, dwieście szesnaście creepów, no więc całkiem sporo na tych przeciwnikach nastakował. Chyba nie Drake zrobiony. I pytanie, czy ktoś może go powstrzymać? Ta Katarina musiałaby zagrać jakiegoś Dream Fighta i zabić tego Peyza, zanim on by zabił ją. Chociaż to nie wydaje się aż takie proste. To jeszcze pójdzie recall, ma tysiąc trzysta golda, zakupi K W miecz, więc prawdopodobnie tutaj będzie kończył tego builda Bloodthirsterem. No i będą robić Nashora. Całkiem ok damage ma ten Smolder w tego Nashora. Jest podejmowany jakiś fight, będą chcieli się podejść. Pytanie, kto wziął Nashora? Poppy wzięła Nashora. No i zobaczcie, jak teraz będzie czyścił. Q i kolega dobity. Pół H P na jedno Q umiera. Okej, kolejne Q. I całkiem spory ten damage. Q, okej. Jeszcze jedno Q, on nie żyje. Pytanie, czy pokusi tutaj o jakiś flash do przodu. O, jednak nie, no w sumie też nie ma co ryzykować. Ale to jest jakaś afera, trochę między młotem a kowadłem się znalazł i będzie musiał to odflashować. Ale może to jeszcze zabije Ezreala jakimś splash damage'em. No i standardowa zagrywka A D carry z wyższego poziomu. Nie masz co robić i idziesz po prostu zrobić sobie kampa. Zobaczcie w międzyczasie, jak Peyz sadzi, sadzi te buły z tego Q. Dosyć niekonwencjonalny build, bo zagrał on Horizona w Shojina. Erka została tutaj zablokowana przez Brauma, więc pod tym względem ten champion wydaje się naprawdę mocny w Smoldera, że możemy wszystkie te Q-ski blokować. A w międzyczasie sześć kolejnych stacków wpada na konto poprzez kurczoki. Zobaczcie, że on też nie wychodzi do przodu, nie wychodzi za bardzo do przodu bez odpowiedniego coveru. Zazwyczaj jak trzeba, po prostu stoi z tyłu i nie daje się ponieść swojemu A D H D, bo wie, że gdzieś tam jak stoisz z tyłu, jesteś bezpieczny, to gra się sama wygrywa. I w międzyczasie zobaczcie, że umarł Braum. Od czego umarł ten Braum? Cofnijmy to, dobra, zobaczmy jeszcze raz. On rzuca tutaj jedno Q, które leci przez creepa. Rzuca kolejne Q, Braum się pali, zostaje chyba Q W, które nie zabija, leci kolejne palenie i egzekucja z tego Q Smoldera, które już było nałożone i się paliło. I tak stoisz sobie, stoisz sobie cały czas gdzieś tam pokujesz z tego, z tego W i ewentualnie jakichś Q-sków przez creepy i całkiem sporo to bije. Będzie recall zagrany, zobaczymy, co kupi. Ma całego Bloodthirstera i dopchał jeszcze kolejnym krytem. Więc w tym momencie ma szansę na obrażenie krytyczne dziewięćdziesiąt pięć. No i w tym momencie te wave'y już praktycznie spadają na hita, jedno Q i całego wave'a nie ma, a staki spadają trzysta siedemdziesiąt osiem staków, co sprawia, że jego Q ma dodatkowe sto dziewięćdziesiąt cztery obrażenia i ma executa po jedenastu procentach H P. Więc no dwa Q połączone z autoatakiem i ktoś tutaj umiera, a cooldown na tym jest jeden dziewięćdziesiąt siedem. Maokai puści korzonki, przytankowane zostaną przez Brauma, jedno Q, gdzieś tam stoi z daleka, odpali tą ereczkę, Q pierwszy zabity. Nie podchodzi blisko do K'Sante, bo K'Sante jest naprawdę strong tutaj, level siedemnasty, więc robi go tak na wolno. Gdzieś jest Katarina ukryta i bardzo elegancko zagrał, żeby właśnie nie wpaść w jej szpony. Dwa kill dla niego i będzie obijał z W? Nie, jest tutaj cała reszta ekipy, ekipy sprzątającej, ekipy tankownej. Dorzuci po prostu W i tyle z niego będzie. Jusek i Wave'a nie ma. Staki, czterysta staków w trzydziestej minucie. No tyle, tak dużo jeszcze nie widziałem, to jest rekord skoczni. Swoją drogą, już tu jesteście, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał. Czerwony magiczny przycisk i wbijamy razem sto tysięcy subskrypcji. Zrobi sobie jeszcze wszystko, co stoi. Nie wiem na dobrą sprawę, co on będzie jeszcze tutaj kupował, no ale w tym czasie, jak jego drużyna nie żyje i jest na recallach, no to nie ma zbyt dużo rzeczy do robienia, no to jedyne, co mu pozostało, to wziąć parę kampów, nie gridować na midzie, żeby się przypadkiem nie wyjebać, bo to jest sytuacja, w której wielu właśnie zawodników silverowych, nawet pewnie w diamencie, masterze nawet, nie poszliby na spokojnie zrobić sobie kampów, tylko biegaliby jak debile po midzie, wywrócili się i byłby koniec gry. A tak to weźmie sobie parę kampów na farmi, nie umrze, przede wszystkim nie odda shutdownu, będzie cały czas na mapie i będzie miał golda na ostatni item, którym jest Lord Dominik.
I patrzcie, ile to Q bije. On tylko podszedł i rzucił Q, nawet nie próbuje jakoś autoatakować, bo wtedy trochę podchodzi na bliższy zasięg i ciężej może mu coś zrobić. Teraz wie, że tu ma free autoataki, to sobie podejdzie z E, nawet całkiem sporo zadał, bo to E bije uhuhu, dziesięć plus sześćdziesiąt dziewięć plus osiemdziesiąt siedem na jeden strzał, a tych strzałów pada tam sporo. I teraz wiedzie autos i zobaczcie, jak to jest palące i jest ten execute. No ten execute jest przesadzony. Sam fakt, że ty palisz człowieka i potem jeszcze możesz go zegzekutować, no to to jest gruba przesada w tym czempionie. Bardzo toksyczna mechanika, która sprawia, że on jest late game'owym monsterem. Po prostu rzucasz Q i ktoś nie żyje. Kolejny kolega zabity. I tak po prostu chyba skończą tą grę. Więc piętnaście jeden dziesięć, bardzo świetnie zagrane to przez jego. Bardzo fajnie grał bezpiecznie, wyfarmił się, wyskalował i zrobił co trzeba. Dajcie znać, co myślicie o tym czempionie. Trzymajcie się, cześć, pa!